To tylko jeszcze osiem dni do znaku wagi. Szósty wrzesień. To jest bardzo trudno zrealizować w sobie tą lepszą część. Po to nam jest potrzebna świadomość, żebyśmy mogli zlikwidować w sobie to, co nas irytuje wewnątrz, to, co nas negatywnie nastawia. Musimy nad tym pracować bardzo silnie. I przede wszystkim trzeba się zastanowić tak, żeby nie zaszkodzić innym osobom, które są koło nas. Nie jesteśmy egocentryczni. Nie możemy nimi być. Być taką postacią jest niebezpiecznie dla samych nas. Osobiście musimy walczyć o to dobro. To dobro, które nazywamy po prostu miłością.